Wydawnictwo Pasterz. Jeżeli jest przedstawiciel tego wydawnictwa, to gorąco się cieszę. Ja nie wiem, czy Państwo mieliście okazję poznać Gienka, ale ja właśnie na wspomnianych targach wydawców katolickich miałam tę okazję. To jest właśnie ten zakonnik w brązowym habicie, którego uwielbiają wszystkie dzieci. Brawo! Poznaliśmy laureatów w kategorii filmów dokumentalnych. Przed nami laureaci w kategorii filmów edukacyjnych. Zaczynamy od trzeciej nagrody. Trzecia nagroda w tej kategorii wędruje do księdza Piotra Narkiewicza za film Gienek o Ewangelii. Ten film wydany został przez wydawnictwo Pasterz. Jeżeli jest przedstawiciel tego wydawnictwa, to gorąco zapraszamy na scenę. Chyba jest. O, jest Gienek razem z nami. Bardzo się cieszę. Ja nie wiem, czy Państwo mieliście okazję poznać Gienka, ale ja właśnie na wspomnianych targach wydawców katolickich miałam tę okazję. To jest właśnie ten zakonnik w brązowym habicie, którego uwielbiają wszystkie dzieci. Brawo! Nie wiem, czy Gienek coś do nas powie, bo ja wiem, że on jest rozgadany bardzo. Jest bardzo rozgadany. On bardzo aktywnie działa, proszę Państwa, na profilu swoim na Facebooku, więc zachęcam, że można tam go podejrzeć. Bardzo proszę. Proszę powiedzieć też, kto reprezentuje Gienka.
Dzień dobry. Gienek niestety stracił głos dzisiaj. Ksiądz Piotr nie mógł tutaj być z Państwem.
Ksiądz Piotr Narkiewicz, tak.
Zostaliśmy poproszeni o przewiezienie Gienka. A Katarzyna Buziewska i Jaś, przyjaciel Gienka, który śledzi wszystkie nowe odcinki Gienka na bieżąco. Możecie też Państwo je oglądać, powstają ciągle nowe właśnie na Facebooku i też po prostu na YouTubie. Już nie tylko w języku polskim, ale również w języku angielskim. Bardzo dziękuję w imieniu wydawnictwa Pasterz i księdza Piotra.
Bardzo dziękuję. Jeszcze tylko powiem też od siebie, że wydawnictwo Pasterz to jest takie wydawnictwo, które wydaje bardzo dużo gier dla dzieci, dla młodzieży i te gry zazwyczaj są pod patronatem Zakonu Ojców Franciszkanów. Także gorące brawa. Dziękujemy, gratulujemy. No i cieszymy się, że mogliśmy poznać Gienka, który też przebywa w Stanach Zjednoczonych, prawda? Chyba na co dzień.
Tak, na co dzień Gienek jest już w Stanach.
Dziękujemy i gratulujemy. Ja jeszcze tylko powiem uzasadnienie jury za zrozumiałe dla dzieci w ich postrzeganiu świata czynienie dobra. Więc każdy, kto ma dzieci, powinien zapoznać się z Gienkiem. Druga nagroda w kategorii filmów edukacyjnych wędruje do wydawnictwa Promyczek za film Domek na skale. Kolejne wydawnictwo, jeżeli jest przedstawiciel tego wydawnictwa, zapraszamy na scenę. A jest, widzę, że jest, także gorąco zapraszam za bezpośrednie przełożenie zasad Ewangelii na rozumienie postrzegania dziecięcego świata. Bardzo proszę. I brawa, brawa, proszę Państwa. Na dworze jest chłodno, więc trzeba atmosferę ocieplić gorącymi oklaskami. Prosimy o słów kilka do mikrofonu.
Proszę Państwa, ksiądz Andrzej Mulka, dyrektor wydawnictwa Promyczek. To nagroda dla firmy Valivan, która realizuje serię 13 filmów dla amerykańskiej telewizji EWTN. Natomiast ja chcę rozpocząć od takiego nawiązania do 13 października. Na Jasnej Górze była pielgrzymka dziennikarzy. Miałem tam ze sobą trójkę dzieci i prosiłem o to, żeby dziennikarze polscy i katoliccy pamiętali o mediach dla dzieci. Dzisiaj jest, można powiedzieć, Wigilia 13 maja, 11 maja, pierwsze objawienie fatimskie i proszę Państwa, chcę prosić o filmy dla dzieci. Od 23 lat zajmuję się miesięcznikiem dla dzieci. Od 5 lat tworzymy Filmotekę Promyczka, zbieramy produkcje światowe dla dzieci i przygotowujemy polskie wersje językowe. Troszkę ta Filmoteka Promyczka już ma. Dołączam do tych, którzy są pierwszy raz na Festiwalu Filmów Katolickich. No, myślę, że tutaj duże wyzwanie. Nie chciałbym za dużo powiedzieć, ale znamy się z panem inżynierem już dosyć długo i chciałbym prosić, żeby może dotarła informacja też do naszego episkopatu, bo widać, jakie jest zainteresowanie filmami w episkopacie. I myślę, że to nie tylko kwestia stworzenia funduszu filmowego dla filmów religijnych, ale także docenienia twórców, którzy coś robią. Natomiast no, gdy chodzi o film Domek na skale, to coś więcej powiem w czasie jego premiery po mszy świętej.
Tak jest, ten film można będzie także zobaczyć tutaj w sali Świętego Bonawentury.
Myślę, że jeszcze poproszę o modlitwę właśnie w intencji dzieci, żeby te dzieci nasze polskie, których jest coraz mniej, też miały coś do oglądania. Tak zdawkowo i bardzo upraszczając mówię, że w zasadzie po Bolku i Lolku to w telewizji polskiej nic nie powstało. I myślę, że to powinno do nas, do twórców też docierać.
Dziękujemy serdecznie. Przedstawiciel wydawnictwa Promyczek i gorący apel o to, aby powstawały filmy dla najmłodszych, które będą ich edukowały. I czas na pierwszą nagrodę w kategorii filmów edukacyjnych. Tę nagrodę zdobywa film Poradnik szczęśliwego małżeństwa. Narzeczeństwo, czyli próba celibatu. Jest to produkcja hiszpańska, w polskiej wersji wydana przez wydawnictwo Świętego Stanisława Bożego Męczennika. Jeżeli jest przedstawiciel wydawnictwa bądź przedstawicielka, zapraszamy serdecznie. Nie ma. I przed nami laureaci nagród w kategorii filmów fabularnych. Trzecia nagroda za film Gwozdi dla Joanny Nun z Białorusi. Jeżeli jest z nami pani Joanna, zapraszamy serdecznie na scenę. Zapraszamy, gorąco witamy. Jest, jest czy nie ma? Nie ma. Niestety nie ma. Za przedstawienie wierności tradycji, wiary, wspólnoty mieszkańców zakątków Białorusi. Takie jest uzasadnienie werdyktu jury. I bardzo proszę. Bardzo proszę. Bardzo prosimy. Na scenę raz jeszcze. Aha, to pani, a nie pan tym razem. Dobrze, zapraszamy gorąco. Ja tylko jeszcze taka wskazówka techniczna. Ci z Państwa, którzy idą z tego prawego z rzędu z mojej strony, mogą oczywiście też tędy wchodzić na scenę. Zapraszamy serdecznie. Przypominam, film nosi tytuł Gwozdi. Autorem filmu jest Joanna Nun. Prosimy o słów kilka.
Dziękuję bardzo. Я, к сожалению, тоже на русском языке. Я просто представитель Беларуси, очень хорошо знаю эту студию и с удовольствием им все передам. Дзякуй вялікі вам.
Gratulujemy, dziękujemy serdecznie. No i teraz, proszę Państwa, dla mnie wyzwanie. Druga nagroda dla filipińskiej produkcji Paglaya sa Tanikala. Podobno znaczy to uwolnienie z łańcuchów. Autorem tego filmu jest Mike Dakalan. Gratulujemy serdecznie. Rozumiem, że nie ma autora razem z nami. Ta nagroda została wręczona za postrzeganie tragedii dzieci ulicy, ich tragedię i wytrwałą pracę organizacji chrześcijańskich na rzecz ich ratowania.
I pierwsza nagroda w kategorii filmów fabularnych dla filmu Soegia zdobywa ją Garin Nugroho z Indonezji. Powiedziano mi, że będzie tutaj razem z nami dzisiaj Mas Agus Salman Ishahani, to jest sekretarz w ambasadzie Indonezji. Jeżeli przedstawiciel ambasady Indonezji jest razem z nami, to oczywiście gorąco go zapraszamy. Zapraszamy gorąco. I tę nagrodę wręcza doktor Antoni Zięba. Za pokazanie trudnego trwania w odbudowywaniu swojej katolickiej społeczności, bezwzględnie niszczonej przez gangi zła. To jest uzasadnienie jury. Wiem, że przedstawiciel ambasady jest z tłumaczem, także zrozumiemy kilka słów.
Well, first of all, let me express my gratitude to the organizer, the film festival, the Catholic Film Festival and Multimedia here in Niepokalanów. I hope I say it right. And the Association of Catholic Movies, and of course the Guardian of the Order of the Franciscan in here. Well,
Po pierwsze chciałbym podziękować serdecznie organizatorom festiwalu, Katolickiego Festiwalu Filmów i Multimediów, Stowarzyszeniu Filmów Katolickich, jak również Gwardianowi, ojcu Gwardianowi za organizację tego festiwalu.
I'm very pleased and very honored to receive this award on behalf of Mr. Nugroho, the Garin Nugroho, the director of this Soegija movie. Well,
Czuję się zaszczycony, że mogę w imieniu właśnie reżysera filmu, pana Nugroho, odebrać tą nagrodę.
if we say about Bishop Soegija, everyone in our country will remind about his struggling, his spirit as one of our hero in our independence struggle.
Jeśli wspominamy imię biskupa Soegija w Indonezji, to każdy Indonezyjczyk zna jego duchowość, zna jego siłę walki o niepodległość Indonezji, jego rolę, którą odegrał w tej walce.
And in our society, it's not much portraying, telling story about the Catholic and the Christianity as part of our struggle for independence.
I w Indonezji tego typu obrazy są rzadkością, jeżeli mówimy o katolikach walczących o niepodległość Indonezji, aczkolwiek one są i dobrze, że są.
But Indonesia is not just a Muslim country or the most populous Muslim country in the world. Indonesia was created, Indonesia was found by many diverse ethnic, many, many diverse religious, and one of it is Catholic and Christianity. So we can say that Indonesia is not Indonesia without the Catholic and the Christianity.
Więc jeżeli mówimy o religiach w Indonezji, to staramy się przedstawiać Indonezję jako, która była budowana nie tylko przez przedstawicieli muzułmańskich, ponieważ Indonezja jest największym krajem muzułmańskim w Azji. Natomiast Indonezja bez katolicyzmu, bez chrześcijaństwa w Indonezji nie można powiedzieć, że jest jakby Indonezją.
Catholic and Christianity, with its struggle and with part of spirit of independence, will be Indonesia in the past, present, and future.
Więc ta walka o niepodległość w Indonezji wspólnie razem katolicy, muzułmanie, jest jakby przedstawieniem, ten obraz jest przedstawieniem tego, że Indonezja była taka w przeszłości, jest obecnie i będzie taka w przyszłości.
Even though Bishop Sugiya was known for his struggle for our independence, but I believe in the movie it's more portraying about love and humanity.
Pomimo tego, że biskup Suagiya był znany z walki o niepodległość, to myślę, że film bardziej pokazuje taką humanitarność i miłość pomiędzy ludźmi.
So once again, thank you for the award, and the most important, thank you for your curiosity about our society and our history. Thank you.
Po pierwsze chciałbym podziękować za nagrodę, ale również za ciekawość Indonezji i naszej kultury. Bardzo dziękuję.
Dziękujemy serdecznie. Mas Agus Salman Ishahani, sekretarz w ambasadzie Indonezji. Zapewne imię i nazwisko przedstawiciela ambasady przekręciłam, ale chyba będzie mi to wybaczone. Przed nami nagrody w kategorii programów telewizyjnych. Trzecia nagroda dla Jolanty Pałasz z Tygodnika Katolickiego Niedziela za program Ojciec Jerzy Tomziński, ostatni żyjący polski ojciec Soboru Watykańskiego II. Jest z nami autorka, bardzo serdecznie witamy, gratulujemy, zapraszamy na scenę.
Krótkie uzasadnienie: za przedstawienie i przybliżenie bardzo ważnych zagadnień związanych z historią przygotowania do Soboru Watykańskiego, którego był uczestnikiem, oraz wyjaśnienia nieprawdziwie przedstawianych czy interpretowanych dokumentów i stanowisk Kościoła. Autorka nam powie więcej na temat tego filmu.
Współautorka, takie malutkie sprostowanie, tak. Krótko mówiąc o filmie, film powstał, w zasadzie rozmowa telewizyjna powstała w związku z ogłoszonym przez Ojca Świętego Benedykta XVI Rokiem Wiary. I to właśnie z tego powodu postanowiliśmy jako studio telewizyjne przybliżyć naszym telewidzom Sobór Watykański II. W związku z tym, że nasze studio działa w Częstochowie, nieopodal Jasnej Góry, no a jak być może nie wszyscy wiemy, właśnie na Jasnej Górze żyje jeden z najstarszych, o ile nie jedyny już w tej chwili, polski ojciec soborowy. I to właśnie on dzielił się z nami swoimi refleksjami na ten temat i opowiadał o tym, jak wyglądały te obrady. Za to wyróżnienie, za tę nagrodę bardzo serdecznie dziękuję w imieniu całej naszej redakcji, w imieniu księdza infułata Ireneusza Skubisia, ale także w imieniu nas wszystkich, którzy tam pracujemy. Dziękuję serdecznie.
Dziękuję serdecznie, gratuluję. A jeszcze taka mała ciekawostka dla Państwa, dla wszystkich miłośników Niepokalanowa i tym samym Radia Niepokalanów, bo oczywiście my z Agnieszką reprezentujemy Radio Niepokalanów, więc mamy do tego prawo. Polecamy szczególnie najnowszy numer Niedzieli, bo w tym numerze jest wywiad z dyrektorem rozgłośni naszej, ojcem Damianem Karczmarem. Ten wywiad jest z okazji wspomnianej tutaj rocznicy, mija 75 lat od utworzenia Radia Niepokalanów i 18 lat od reaktywacji naszej rozgłośni. To właśnie w najnowszym numerze tygodnika Niedziela. Przechodzimy do dalszych nagród w kategorii programów telewizyjnych. Druga nagroda w tej kategorii trafia do redakcji programów katolickich z Krakowa za programy, trzy programy teraz wymienię: Milenijne dzieło Polonii Kanadyjskiej w Brampton, Błogosławieni Czystego Serca oraz Być Rodziną. Bardzo serdecznie gratulujemy, jeżeli są autorzy tych programów. Gorąco zapraszamy na scenie. Autorami programów są Joanna Adamik, ksiądz Andrzej Baczyński oraz Katarzyna Katarzyńska. Są przedstawiciele? Nie ma, nie ma. Ja tylko jeszcze powiem uzasadnienie. Za odważne przedstawienie bardzo trudnych i niepopularnych tematów życiowych. To były nagrody w kategorii programów telewizyjnych, a przed nami już laureaci filmów amatorskich. Trzecią nagrodę zdobywają Agnieszka Kalkowska i Paweł Frankowski za film Medjugorje, Parafia Królowej Pokoju i Pojednania. Czy są z nami autorzy? Nie ma. Nagroda za przedstawienie historii objawień i relacji pielgrzymów, ich zawiłych życiowych dróg i nawróceń, historii powrotów do Pana Boga.
Mamy taką malutką zmianę. Jeszcze pierwszą nagrodę przedstawimy. Pierwsza nagroda.
W kategorii?
Właśnie w tej kategorii programów telewizyjnych.
Programów telewizyjnych, tak. Jakieś sprostowanie, rozumiem, panie doktorze.
Tak, proszę Państwa, mamy laureatów pierwszej nagrody w kategorii programów telewizyjnych pani Urszula Pruska za program Ruch Czystych Serc. Czy jest obecna?
Tak.
Jest.
To zapraszamy i przepraszamy za tę pomyłkę. Więc ja sprostuję raz jeszcze. Pierwsza nagroda dla Urszuli Pruskiej i Krzysztofa Żurowskiego z redakcji programów katolickich Telewizji Polskiej za programy z cyklu My, Wy, Oni. Tytuły tych programów to Opętany oraz Ruch Czystych Serc. Urszula Pruska, Krzysztof Żurowski. To autorzy tych filmów. Zapraszamy, prosimy o zabranie głosu.
Witamy. Emisja programu My, Wy, Oni jest w czwartki w programie pierwszym. Niestety jest o 10:35, to jest taka pora, no, gdzie mało kto może ogląda, ale chciałam powiedzieć, że dzwonią do nas, bardzo dużo ludzi dzwoni, bo podejmujemy tematykę rodzinną, kryzysu w rodzinie, no właśnie taką, dajemy rady. Także zapraszamy wszystkich, żeby oglądać nasz program. Jeszcze raz powiem, w programie pierwszym. Kiedyś była emisja w telewizji Polonia, niestety, no, teraz już jej nie ma. No, podejmujemy takie tematy i porady różne, i <clears throat> gdzie można uzyskać pomoc w problematyce małżeńskiej, znaczy jak małżeństwo ma problem z dziećmi, no tak, to tyle.
Cieszymy się z tej nagrody, tym bardziej, że te miejsce, ojciec Maksymilian Kolbe, dla niego sprawa czystości przedmałżeńskiej, czystych serc była bardzo ważna. Myśmy zrobili ten program w miejscowości Zabawa, taki śmieszny tytuł, ale sprawa jest poważna. I to było ciekawe, że młodzież zorganizowała się sama, żeby właśnie i propaguje czystość przedmałżeńską wśród swoich rówieśników i tak dalej. Wydaje się dzisiaj to niemodne, a się okazało, że tam setki osób przyjeżdża i to w to wchodzi. Tu jeszcze właśnie ważne jest to, że do nas bardzo osób wiele dzwoni i pisze po naszych programach, które są co tydzień w czwartek. No tak jak Ula mówiła, troszeczkę mamy już teraz ograniczoną Mamy tylko raz na tydzień, ale za to można to zobaczyć w internecie. Ktoś z Państwa by chciał, tu widzę siostry zakonne, księży, możecie propagować. Rzeczywiście są wszystkie tematy małżeńskie, jakie tylko mogą być. Robimy to już od 11 lat. Tak naprawdę to jeszcze dłużej, tylko ten tytuł My, Wy, Oni, My, Wy, Oni jest od 11 lat. Po prostu wchodzi, wystarczy w Google polskiej wbić My, Wy, Oni, Telewizja Polska i konkretny temat, jaki chcecie, prawda? Czy naprotechnologia, czy obrona życia, kłótnia małżeńska, jak się kłócić po katolicku z żoną, prawda? Wszystko, wszystko jest. O siostrach zakonnych też jest, o księżach, jak uciec z zakonu i tak dalej, jak wejść, wszystkie tematy. Ale przede wszystkim rodzinne, tak? Dziękuję bardzo.
Dziękujemy, gratulujemy. Ja jeszcze tak, żeby się ułożyło dobrze w głowach, to raz jeszcze podsumuję te kategorie programów telewizyjnych, w której przed chwilą rozdawaliśmy nagrody. Trzecia nagroda dla pani Jolanty Pałasz z Tygodnika Katolickiego Niedziela za program Ojciec Jerzy Tomziński, ostatni żyjący polski ojciec Soboru Watykańskiego II. Druga nagroda trafia do redakcji programów katolickich z Krakowa za programy Milenijne dzieło Polonii Kanadyjskiej w Brampton, Błogosławieni Czystego Serca oraz Być Rodziną. Przedstawicieli tej redakcji nie było. I pierwsza nagroda, raz jeszcze powtarzam, pierwsza nagroda dla Urszuli Pruskiej i Krzysztofa Żurowskiego z redakcji programów katolickich Telewizji Polskiej za programy z cyklu My, Wy, Oni. Serdecznie gratulujemy. Także już teraz mogę przejść.